Pokażę Wam teraz inny przykład, zupełnie inne podejście. To jest mój klient. I ten mój klient, zanim zaczął biznes, o którym będę mówił, miał zupełnie inny biznes, kompletnie niezwiązany, zupełnie inna grupa docelowa, zupełnie inny sposób zdobywania klientów, zupełnie inny sposób, kompletnie inny biznes, zupełnie nic, nie dający mu nic w tym nowym biznesie, poza mądrzejszym myśleniem o biznesie, poza taką umiejętnością. Ten klient, on był też na moich warsztatach, na kilku moich warsztatach. Ten klient charakteryzuje się tym, że on myśli o biznesie tak, jak się powinien myśleć o biznesie, że biznes to jest pewien proces, to nie jest jednorazowy strzał, to nie jest jedna strategia, znaczy może nie tyle jedna strategia, to nie jest jedna technika sprzedaży, to jest proces, cały, ciągłe działanie nad biznesem, nad marketingiem, sprzedażą i nad rozwijaniem samego produktu i skupianie się, on to rozumiał. Dlatego zobaczycie, jak szybko doszedł do wyników, nie mając w sumie, startując praktycznie totalnie z zera. Mając jakiś tam kapitał na początek na reklamę, ale tak naprawdę ten biznes był samofinansujący się. To nie jest tak, że on miał nie wiadomo ile pieniędzy, władował w ten biznes i dlatego on zarabiał. Ten biznes się sam finansował. A więc w pierwszym roku, pierwszy rok działalności to było bodajże 4 lata temu. To był albo 2008, albo 2009. Nie powiem teraz dokładnie kiedy. W każdym razie to był zupełnie inny czas. I jak ja zaczynałem, to był początek, walnęły dotcomy na świecie i później już tylko praktycznie rosło w Polsce. W Polsce tam oczywiście później jeszcze kilka firm padło. Jak ja zaczynałem w 2002 roku, to już było po krachu i w Polsce, i za granicą. Ja zaczynałem w momencie, kiedy wszystko rosło. On zaczął w momencie, kiedy wszystko trzepnęło. Kiedy zaczął się najgorszy kryzys od iluś tam kilkudziesięciu lat, który mamy jeszcze na cały czas. Więc zaczął w zupełnie innym momencie. Nie miał listy adresowej, którą mógł wykorzystać w tym biznesie. Żadnej listy adresowej. Nie miał partnerów. Zdobył ich później, bo pokazał, że jego biznes jest rozsądny i zdobył bardzo dużych partnerów. I nie było tak, że zainwestował bardzo dużo pieniędzy, chociaż zainwestował dużo czasu w przygotowanie bardzo porządne tego pierwszego produktu, bo w pierwszym roku miał jeden produkt. Miał jeden produkt, który kosztował między 100 a 200 zł. Czyli znowu to nie był drogi produkt. Nie był to bardzo tani produkt, ale nie był to też drogi produkt. Miał i w pierwszym roku miał jeden produkt i tym produktem zrobił 100 tysięcy przychodu. Podkreślam, 100 tysięcy przychodu, nie zysku. Znaczna część z tego to było zysku. Niestety nie mogę powiedzieć dokładnie ile, ale to był biznes naprawdę. Zazdrościłem mu. Jak widziałem liczby w tym biznesie, to zazdrościłem mu tego biznesu i ja tego tematu jakoś nie czuję, lubię robić to, co robię, ale jakbym miał robić jakikolwiek inny temat, to pewnie bym wszedł w tamten biznes. Tego typu biznes. W drugim roku, aha, i przez cały ten rok ten klient nie robił nic innego poza ściąganiem większej ilości ludzi na stronę, czyli optymalizacją swoich kampanii reklamowych, poprawianiem oferty sprzedażowej i poprawianiem produktu. Ten produkt cały czas był rozwijany i poprawiany. Nie robił nic innego. Znaczy robił tylko jedną rzecz. W momencie, kiedy ten model super zadziałał, zaczął pracować nad... Zaczął się drugi rok, a on wprowadził drugi produkt. Znaczy, ilu z Was nie robi 100 tysięcy rocznie, przychodu nawet, a ma więcej niż jeden produkt? On miał tylko jeden produkt i tym jednym produktem, czyli musiał, żeby zrobić 100 tysięcy przychodu jednym produktem, który kosztuje między 100 a 200 zł, trzeba 1000 osób znaleźć na taki produkt w ciągu roku. To są średnio 3 dziennie. A on nie robił żadnych launchy, żadnych promocji, on miał stały przyrost klientów. W drugim roku wprowadził sobie drugi produkt i ten drugi produkt razem z tym pierwszym produktem, czyli dwa produkty miał w drugim roku, wygenerował mu 500 tysięcy przychodu netto i to było dużo ponad 100 tysięcy zysku. Dużo ponad. W trzecim roku zrobił milion. W sumie doszedł do miliona. Właściwie nie doszedł do miliona, tylko przekroczył milion, przepraszam. Już mi zajęło 3 lata pełne dojście do 100 tysięcy zysku. On w drugim roku już miał dużo ponad 100 tysięcy zysku. Dlatego, że miał tylko dwa produkty i te produkty były praktycznie identyczne. Tak samo zrobione, tak samo reklamowane, oferta bardzo podobna, różniły się tylko zakresem tematycznym. Ten drugi produkt wynikał z tego pierwszego produktu. Po prostu potrzeby osób, które kupowały ten pierwszy produkt, to był kurs, ale zupełnie nic o zarabianiu i tak dalej. Zupełnie inna działka, żadne inwestycje, forexy, zupełnie inna bajka. Z potrzeb osób, które kupowały ten pierwszy produkt, okazało się, że ten drugi produkt też będą kupili, więc po prostu wprowadził drugi produkt i zarobił te 500 tysięcy. W trzecim roku miał 4 produkty Dokładnych danych Wam już nie podam, bo to za świeże są dane, ale te 4 produkty to były znowu praktycznie klony pierwszego produktu, tylko inna tematyka. Cały czas trzymał się jednej strategii sprzedaży, tylko ją cały czas optymalizował. Taka innowacyjność prowadzi do zysków. Taka innowacyjność doprowadziła do zysków w moim przypadku. Taka innowacyjność doprowadziła do zysków w przypadku mojego klienta. Taka innowacyjność doprowadziła też do sukcesu Google'a. To jest oczywiście skala zupełnie kosmiczna, ale zobaczcie, przez wiele lat